Dzień dobry Państwu. Witam, mam nadzieję, po raz kolejny w podcaście czasopisma ATEST Ochrona Pracy. W tym wydaniu opowiemy sobie o kilku wybranych artykułach z grudniowego numeru czasopisma. Tak więc pylica płuc, choroba zawodowa układu oddechowego. To artykuł autorstwa Małgorzaty Tarczoń, w którym omawia ona czynniki występujące w środowisku pracy, które przyczyniają się do powstawania pylic, zasady postępowania diagnostyczno-terapeutycznego, ocenę zapadalności na pylicę płuc w Polsce i działania prewencyjne. Pylica płuc jest jedną z najczęściej występujących chorób zawodowych i jest związana ze specyfiką zatrudnienia w bardzo konkretnych branżach, takich jak górnictwo, przetwórstwo przemysłowe czy budownictwo, gdzie do obowiązków pracowników należą prace budowlane, wydobywanie surowców, obróbka materiałów czy na przykład produkcja wyrobów niemetalicznych, a więc są to obowiązki, podczas wykonywania których pracownicy są szczególnie narażeni na wdychanie różnego rodzaju pyłów. Jedną z najczęstszych postaci pylic jest pylica górników kopalń węgla, znana również jako płuco górnika. Co istotne, nie wszyscy pracownicy kopalń są w równym stopniu narażeni na zapadnięcie na pylicę płuc. Pracownicy kopalń odkrywkowych są na przykład mniej eksponowani na działanie pyłu niż pracownicy kopalń podziemnych ze względu na lepszą wentylację na otwartej przestrzeni. Identyfikacja danego rodzaju pylicy nie jest jednak zadaniem łatwym, ponieważ wraz z postępowaniem choroby dochodzi do zacierania się różnic pomiędzy jej rodzajami. Rozwój pylicy płuc jest przecież procesem długotrwałym. Objawy kliniczne występują po około 5, 10, a czasem nawet 20 latach ekspozycji dla pyłu. Dlatego tak ważna jest profilaktyka, a poprzez profilaktykę należy rozumieć m.in. przeprowadzanie okresowych badań lekarskich. Postępowanie lekarskie w przypadku zdiagnozowania pylicy sprowadza się bowiem do leczenia objawowego, poprawiającego komfort życia pacjenta. Zaleca się również stosowanie środków ochrony indywidualnej, czyli na przykład noszenie masek przeciwpyłowych oraz stosowanie środków ochrony zbiorowej, na przykład wentylacji pomieszczeń. Do innych rodzajów działań zabezpieczających należy bezpieczne usuwanie pyłu z odzieży i miejsc narażonych na kontakt z pyłem.
W artykule Współczesne wytyczne resusytacji krążeniowo-oddechowej a wykorzystanie wirtualnej rzeczywistości w szkoleniach z zakresu pierwszej pomocy Grzegorz Kobuszewski, instruktor pierwszej pomocy i założyciel firmy For Help VR, wskazuje na to, że w ostatnich latach wytyczne w zakresie RKO, czyli resuscytacji krążeniowo-oddechowej, uległy znacznym zmianom wynikającym z postępu badań naukowych i praktycznych doświadczeń w medycynie ratunkowej. Te zmiany bardzo ogólnie dotyczyły uproszczenia procedur, optymalizacji technik i zwiększenia dostępności wiedzy i umiejętności, tak aby osoba, która podchodzi do wykonania pierwszej pomocy, była pewniejsza siebie i aby było to dla niej znacznie bardziej intuicyjne. Do najważniejszych zmian należy odejście od konieczności wykonywania oddechów ratunkowych przez osoby nieprzeszkolone w resuscytacji, efektywne uciskanie klatki piersiowej w tempie 100 do 120 ucisków na minutę z głębokością 5 do 6 cm wraz z minimalizacją przerw między uciskami oraz szybkie i prawidłowe użycie automatycznych defibrylatorów zewnętrznych, czyli AED. W wielu miejscach podkreślane jest, że działania ratunkowe muszą być podejmowane natychmiast. W związku z tym, że tradycyjne metody szkoleń z zakresu pierwszej pomocy opierają się na teoretycznym przekazie wiedzy oraz ćwiczeniach praktycznych z wykorzystaniem manekinów i nie są to niestety metody wystarczająco skuteczne w kontekście utrwalania umiejętności, propozycja, jaką jest wykorzystanie wirtualnej rzeczywistości w szkoleniach z zakresu pierwszej pomocy, ma wiele zalet. I są to na przykład zapamiętywanie na poziomie pamięci mięśniowej, co wynika z wielokrotnego powtarzania procedur i co sprzyja utrwaleniu prawidłowych nawyków i budowaniu pewności siebie. Inną zaletą jest symulacja realistycznych scenariuszy ratunkowych w bezpiecznym środowisku, która to uczy radzenia sobie ze stresem. Takie scenariusze obejmują różne sytuacje awaryjne występujące w codziennym życiu. W artykule Poradniki i praktyczne narzędzia dla pracodawców i menedżerów zarządzających kwestiami zdrowia i well-beingu w organizacjach pracownicy Instytutu Medycyny Pracy Magdalena Janc, Eliza Goszczyńska, Krzysztof Puchalski i Kinga Polańska wskazują na to, że problemy zdrowotne Polaków są stale rosnące. Zgodnie z wynikami Narodowego Testu Zdrowia Polaków z 2023 roku aż 52% badanych zmaga się z długotrwałymi schorzeniami, co stanowi znaczny wzrost w porównaniu z latami poprzednimi. Choroby przewlekłe, takie jak na przykład nadciśnienie, alergie, depresja czy cukrzyca, często występują w połączeniu i takie to zjawisko nazywamy wielochorobowością. Warto też wspomnieć, że aż 30% respondentów wskazało, że odczuwa wyczerpanie pracą, a stres jest codziennym doświadczeniem dla aż 23% badanych. Autorzy artykułów wskazują na demograficzne wyzwania, ponieważ starzenie się społeczeństwa w Polsce przyspiesza. W 2023 roku osoby w wieku poprodukcyjnym stanowiły już 23% populacji, a problemy zdrowotne w tej grupie powodują absencję chorobową i zmniejszoną wydajność pracy, co stawia nowe wyzwania przed pracodawcami. W związku z tym Instytut Medycyny Pracy opracował dwa poradniki dla pracodawców. I są to promowanie integracji społecznej oraz wsparcie zdolności do pracy osób z chorobami przewlekłymi oraz wspieranie dobrostanu, zdrowia i aktywności zawodowej pracowników, pakiet rozwiązań. Poradniki zawierają praktyczne narzędzia wspierające pracodawców w zarządzaniu zdrowiem personelu. Eksperci wskazali w nich 7 kluczowych wyzwań w pracy, a są to odżywianie, aktywność fizyczna, ergonomia, stres i kondycja psychiczna, regeneracja po pracy, atmosfera pracy oraz palenie tytoniu i konsumpcja alkoholu. Wskazano również bardzo konkretne, polecane działania, takie jak szkolenia, tworzenie wspierającego środowiska pracy i promowanie aktywności fizycznej. Narzędzie zostało już przetestowane w 11 zakładach pracy, od korporacji po małe firmy. Wyniki pokazały, że pracodawcy doceniają jego wartość, ale wskazano trudności z motywowaniem pracowników oraz integracją działań prozdrowotnych. Instytut oferuje bezpłatne szkolenia i konsultacje, które pomagają pracodawcom wdrażać polityki prozdrowotne i poprawiać ergonomię oraz zdrowie psychiczne pracowników. W grudniowym wydaniu ATESTU ukazało się jeszcze wiele innych tekstów. Warto wymienić m.in. artykuł Tomasza Otrębskiego 20 lat w Unii Europejskiej – wyzwania, cele i strategie dla bezpieczeństwa w przemyśle, czy też artykuł Wybrane pracownicze uprawnienia związane z powodzią w 2024 roku Piotra Wąża. Aby dowiedzieć się więcej, zachęcamy do sięgnięcia po grudniowe wydanie czasopisma ATEST Ochrona Pracy. Jest dostępne zarówno w wersji papierowej, jak i cyfrowej w portalu Informacji Technicznej. Zachęcamy również do zamówienia prenumeraty na nowy rok 2025 na naszej stronie internetowej.